No długi wieczór zgotowaliśmy dzisiaj kibicom. Myślę, że emocji nie brakowało z jednej i z drugiej strony. Powiem tak, że nam te, nam te zwycięstwo nawet w karnych yy, bardzo tego potrzebowaliśmy ze względu na zły początek ligi. Yy, chcieliśmy, chcieliśmy dzisiaj bardzo awansować dalej do, tego, do tej następnej rundy Pucharu Polski i nam się to udało. W karnych wiadomo loteria, którą też wygraliśmy, czyli też kolejna jakaś tam psychologia, że jednak możemy. Ja myślę, że podsumowując wszystko, że mecz mógł się podobać z jednej i z drugiej strony. Obie drużyny dążyły, żeby to zakończyć szybciej, ale mówię, chyba dla kibiców te sto dwadzieścia minut plus karne były dzisiaj wieczorem w niedzielę emocjonujące. I za to dziękuję swoim zawodnikom, a gratuluję również Piastowi. Dziękuję.
Dużo by można powiedzieć o tym meczu. Mecz trwał, jak wiadomo, bardzo długo. Bare było tyle sytuacji, że yy, jeżeli byśmy zaczęli analizować, to naprawdę zajęłoby nam to dużo czasu. Natomiast dla nas taką newralgiczną sytuacją to było bodajże, tutaj się mogę trochę pomylić w minutach, sto czternasta, sto szesnasta, gdy Czawa Chorwat po wrzutce, po wrzutce Tomka Podgórskiego uderzył pięknie, no yy, naprawdę rewelacyjna interwencja Gliwy tylko spowodowała, że wynik po stu dwudziestu zako-, yy, wynik po stu dwudziestu minutach zakończył się wynikiem bezbramkowym. Wiadomo, karne to jest loteria. Dzisiaj szczęście, yy, jeżeli tak możemy mówić, bo, yy, umiejętności również były w tym elemencie po stronie, yy, Zagłębia Lubin. Dziękuję.
Plan wykonany. Zagłębie Lubin awansowało do kolejnej rundy Pucharu Polski. Pokonując Piasta, co prawda po rzutach karnych, ale pokazaliście dzisiaj charakter i to, że Miedziowi nie składają jeszcze broni.
No tak, cieszy przede wszystkim to, że przechodzimy dalej i mam nadzieję, że to będzie, e, to będzie to i będziemy teraz wzy- zwyciężać w lidze. Także cieszymy się z tego zwycięstwa bardzo dobrze.
Chyba dobrze przepracowaliście te ostatnie dni, bo dziś momentami przyjemnie patrzyło się na waszą grę, swobodniej operowaliście piłką niż w ostatnich spotkaniach, no i stworzyliście sobie kilka sytuacji, żeby tego Piasta pokonać jeszcze w regulaminowym czasie gry.
No tak, mieliśmy swoje sytuacje, szkoda, że nie wykorzystaliśmy tych sytuacji. E, no i cieszymy się, że przechodzimy dalej, bo, bo, bo w lidze troszeczkę słabo nam idzie i mam nadzieję, że teraz to się przełoży właśnie na, na mecze ligowe i w lidze również będziemy grać tak jak dzisiaj.
Jak się strzela takiego karnego pod presją po stu dwudziestu minutach walki na boisku?
Ja myślę, że każdy, każdy karny, który wykonywaliśmy dzisiaj, każdy miał presję. No cieszymy się, że, że, że my ją wytrzymaliśmy, chociaż to, to przegrywaliśmy na początku, ale każdy, każdy jeszcze dał z siebie wszystko później i wierzyliśmy do końca, że jesteśmy w stanie dzisiaj przejść Piast Gliwice.
W piątek, czyli już za kilka dni, mecz ligowy z Cracovią, starczy wam sił na to spotkanie, no bo dziś sporo zostawiliście potu na boisku w Gliwicach.
Na pewno starczy nam sił, bo, bo dopiero gramy w piątek. E, Teraz będzie regeneracja i ja myślę, że nie będzie żadnego problemu, że będziemy mieć siły i, i wygramy z Cracovią.
Możesz obiecać kibicom, że Zagłębie wyjdzie tak charakterne jak dziś tu w Gliwicach?
Ja chciałbym, żeby tak było, bo, bo na pewno te ostatnie mecze były słabe w naszym wykonaniu i, i nasze morale po, po tym meczu na pewno pójdą do góry i, i my wszyscy chcemy, bo wiemy, że, że, że to nie tak powinno wyglądać i chcemy wszystko właśnie zrobić, żeby, żeby grać tak jak dzisiaj i ja w, głęboko w to wierzę, że tak będzie również w piątek.
Dzięki.